Hurra, hurra! Jest! Szanowni Państwo, to nasz noworoczny, sylwestrowe wydanie zdrapek specjalnie dla Was, żebyście mieli co robić, gdy będziecie chlać. A my ciężko pracujemy w tym czasie. Także, szanowni Państwo, dzisiaj mamy dla Was trzy zdrapki. Owocową eksplozję, owocową eksplozję i owocową eksplozję. Tak? Mamy. Także w tym nowym, wyjątkowym czasie, gdzie stary rok żegnamy i nowy witamy, będziemy robić owocową eksplozję. A więc zaczynamy od pomarańczowej owocowej eksplozji. To już nam niepotrzebne. I uwaga, biorę swoją szczęśliwą monetę i zaczynam zdrapować. Ale najpierw przekonajmy się, o czym jest ta loteria. Czyli mamy jajka. Po co? No dobra, nieważne. Odkryj twoje symbole i każdy z 14 symboli zdrap we wszystkich poziomach. Grach. Jak się będzie miało 7, to się wygrywa. Przypisałem do niego kwotę. Dobra, bez zbędnych ceregieli przychodzimy do gry. Zaczynamy zdrapywać pierwszy symbol to oczywiście jest ananas. Więc zdrapujemy ananasa. Tu jest jeden ananas. Tu jest drugi. Tu są jeszcze takie 4 ananasy. I tu jeszcze jeden ananas. Dobra, jest ananas. Ananasy są. Dobra, uwaga. Drugi symbol to będzie... A w międzyczasie, a kto z nami nie wypije, polewajcie. Bo drugim symbolem to wiśnia. Wiśni nie jest za dużo. Ale może macie wiśniówkę na imprezie, więc polewajcie, polewajcie i się nie starajcie. Tylko dwie wiśnie, no niestety. Trzecią zdrapką będzie, trzecim symbolem będzie oczywiście jamnik. Nie, to nie to, jabłko, tak? Jabłko, dobrze. Szukamy jabłek. Tu jest chyba cała zgraja jabłek. Także możemy zdrapać spokojnie te. To są jabłka czy brzoskwinie?
Met many, I think I traveled half of the Commonwealth,
No dobra, strzelam, że to są jabłka.
met people and communities all around the world. And through that, I thought I knew, I thought I had an awareness to issues, ways of living, bias, like all of it.
Brzoskwinia. Mhm. Aha, no to dobra, no to nie. W takim razie zdrapujemy jabłko. Zdrapujemy jabłko, uwaga. Jest jedno, jest drugie. I jest... I co, i tyle? Dwa jabłka?
Hearing and sitting down having conversations and chats, I was just like,
To sobie jaja robicie? Co, nie ma jakiegoś tam czegoś innego? Jakiś śliwek czy coś?
I guess sleepwalking through life. I think it's safe to say that I come from a very incredible wife.
Cytryny. No jest, cytryny, dwie. No idziemy jak burza, nie? We śniegu. Jak śnieżna burza.
Together for a reason.
Jak burza w Afganistanie.
We share a commitment to a life of service, a responsibility to confront Justice and a belief that the most are the most important to listen to.
Dobra. Co, tyle? Dwa? Dwie? No to dajcie jeszcze gwiazdka, niech nam wyskoczy.
And I couldn't be prouder that we're doing this work together. We moved to California, my home state, shortly before the murder of George Floyd.
Co to jest?
And for Black America, those 9
I
Truskawka.
minutes and 29 seconds transcended time, invoking
Try to put the camera, like maybe zoom in a little.
Truskawka.
centuries of our unhealed wounds.
Będę zooming robił.
My son, my daughter, my children
Nie wiem jak. Truskawka, uwaga.
Shadow.
are mixed race, and I'm really proud of that.
Mam jedną. Just have one hand.
When my kids grow up and they look back at this moment and they turn to me and say, "What did you do in this moment?"
I tu są jeszcze zgraja truskawek. Uwaga. To zaznaczę i tutaj jeszcze jedna truskawka jest. Dobra. Ta gra jest straszliwie męcząca.
I want to be not.
No ale dobra, jedziemy.
I hope
Jedziemy, nie zatrzymujemy się. Walimy jak trzeba. Trzecią symbolą będzie kiwi. Kiwi, kiwi, nie zadziwi.
I think it's your responsibility as human beings that if you bring a small person into this world, then you should be doing everything you can to make them place
Jest kwadrat z kiwi. Od razu bierzemy go na ostrzał. Dobrze, jest ostrzał. Kiwi zdrapane. Jest jeszcze gdzieś kiwi?
You get a chance to be this close to
Nie ma. No bo co by było, jakby było, nie? <laughs> I kolejny symbol, ostatni symbol z tego rządu będzie borówka. Takie skrzynki. O, borówek jest dość sporo, muszę powiedzieć. Tu jest jedna. Tu są dwie. Tu jest jeszcze jedna. Także całkiem nieźle nam idzie borówka. Dobra, i uwaga, zaczynamy rząd drugi. Wezmę sobie łapę, przełożę, bo
Equally what's most important for the two of us is to make sure that we don't repeat the same mistakes that perhaps our parents made.
rząd drugi. Rząd drugi to
There's so much bring with you into the present,
brzoskwinia, chwała Bogu, bo zacząłem tyrać te brzoskwinie, to by się w ogóle człowiek nie połapał, czy się wygrało ten tryliard złotych, czy nie.
especially when you're
Dobra, brzoskwinie są zdobyte. Jeszcze tutaj jedna się chowa.
I think most kids who are the product of divorced parents have a lot in common, no matter what your background is.
Prawie bym jej nie zobaczył, dobra. I dobra, bierzemy dalej.
You move from one place to another, or maybe your parents are competitive, or you're in one place longer than you want to be, and you're in another place less than you want to be.
Karambo?
There's all sorts of pieces to that.
A co ma Rambo do tego?
Even though my parents co-parented well, you think about how that informs what you want.
Dobra, niech wam będzie. Karambo. Karambol chyba. Gwiazdkę dali i nazwali to jakoś karambol, kurde.
I was at Immaculate Heart, and one of the assignments was to write a poem about your life.
<laughs> Karambol. Dobra, pies was tam trącał.
And I remember to this day, which was 2 houses, 2
Widzę banana za szyby. Uwaga, następny symbol to...
You are the
Co?
homes, 2 kitchens, 2 phones, 2
Karambo.
Melon?
couches where I lay, 2 places that I stay. Moving, moving here and there from Monday to Friday, I'm everywhere.
Melon. To chyba te takie tutaj, to.
Don't get me wrong, it's not that bad, but oftentimes it makes me sad.
Ta, melon.
I want to live my nuclear life with a happy dad and a loving wife, picket fence, shaggy dog, a fireplace with a burning log.
I jeszcze jeden melon, dobra. Strasznie męcząca ta zdrapka. Co to będzie? Ten serial będzie trwał aż, kurde, do Wielkiej Nocy.
It's not real, it's just a dream. And I cry, breathe, and scream.
Czekaj, melon.
So here I sit with cat number 3, life It would be easy if there were two of me.
Oj, melon, melon. Następne to będzie, uwaga, arbuz.
Dynia.
<laughs> Po co oni dają samolot do owoców, nie?
I took my mom during the week, and then with my dad on the weekends, and my dad lived alone.
Po co dają arbusa?
He had two adult children who moved out of his house.
Airbusa. <laughs> Airbus. <laughs> Teraz mi łeb wystrzeli. Banan!
Zobacz.
Banany. Uwaga, banany są tutaj, uwaga. Tutaj drapię banana jednego, drugiego i trzeciego. I tutaj jest jeszcze jeden banan. Dobra, jak tam w ogóle coś widać?
I was a guy who
To w sumie całkiem nieźle to wygląda, tylko że... O, patrz, tutaj chyba jeszcze został jeden ten. Jeszcze jeden melon. <laughs> Przydałby się nam jakiś melon, nie? Do wygrania. <laughs>
But I do remember also feeling lonely when I was a kid
Tak jakby jeszcze ananas jest. Się czai za farby.
and wanting to have more people around.
Świeci to. Dobra. No cóż, bawimy się, bawimy się. <laughs> Świetna zabawa. I ostatnią w wodzie winogrono.
She had a whole life before she met H.
No i co?
She had a core group of friends and
W ogóle jest tu jakieś winogrono? Ty, jest tu coś.
super social, living in Toronto.
Ale raczej nic z tego nie będzie.
She was very open-hearted.
Winogrono, winogrono.
I lived in a very residential community and it was great.
Tu jest jeszcze jedno winogrono.
It was easy, low-key, go for hikes and walks, go to Saanich.
I winogrono. No niestety. Z dzisiejszego winogrona raczej wina pić nie będziemy.
I loved my childhood.
Nic nie widać. Aż jakby jakiś kokos czy coś, ale przynajmniej to jakoś wygląda.
I feel like Toronto's kind of a safe haven for actors who are working in the city. They would go to the grocery store and get recognized.
Tak wygląda nasza zdrapka w całości. Dobra, ponieważ
And people would say, "Aren't you that girl from Suits?"
zabieramy się teraz za zieloną zdrapkę.
Always interacting physically with the fans and like, let's take a selfie, putting their arms around her.
No to uwaga!
Other than that, she had so much freedom.
Zrobimy to szybciej. Uwaga.
She had such a beautiful life before everything exploded.
Żebyście nie przegapili sobie czasem nowego roku, po prostu zrobimy tak. Mamy, co to jest?
It really did take a dark turn quickly.
Banan. A dobra, wiesz co?
So they could find out when she was shooting.
No i banany się już odkryły, ale jestem sprytny, dumny ze mnie.
Really long lenses and like hide on hills so that they could get a view of her.
Następny. Następnym elementem naszej zdrapki będzie
There were people breaking into the area where their trailers are and trying to get pictures of her coming in and out of her trailer.
kiła. Kiwi, sorry.
Started feeling a little bit dangerous for her.
To jest stare, dobre czasy, ale to kiwi.
At a certain point, we had to cage in all the trailers.
Jest tu jedno.
Be in her trailer waiting for her.
I szybciutko zdrapaliśmy kiwi.
So I would say to the police, if any other woman in Toronto right now said to you, I have 6 grown men who are sleeping in their cars around my house and following me Everywhere that I go and I feel scared, wouldn't
<laughs> Jak widać, jest ich 4. Uwaga, zdrapujemy dalej. Pomidor.
Yes, but there's really nothing we can do because if
No coś tu jest, uwaga. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. I mamy pomidory, pomarańcze, sorry. Uwaga. Biorę dalej.
We had a special driver taking myself and May into the studio all the time. He was trained in
Kokos. Szkoda, że kokosa nie było w poprzedniej zdrawce. Uwaga, abracadabra. Mamy tutaj odkryte, bo jesteśmy sprytni. Teraz dalej.
Mail stream that was coming into the studio. There was some things that came in that
Śrubokręt. Gruszka. Gruszka też by się przydała.
we used to send those over to
Gruszka. Jest coś takiego? Jest, aż trzy. Uwaga! Abracadabra.
For each other.
Bum! Niesamowite, jaka magia. Po prostu magia. Magia kina.
We wouldn't have survived.
Zdrapujemy dalej. Następnym symbolem będzie naleśnik.
Most of the time,
Co to jest? Mielony.
she was in Canada working.
Melon, melon, dobra, był już melon. Uwaga, melonów tu mamy. A jest czwórka. No to dawaj ich. I już po melonach. Haha, uwaga, bierzemy dalej. To ten sam system spróbujemy w następnych krzyżówkach zrobić. Nasza gwiazdka, której nazwy nie pamiętamy. Ale jest jej tutaj w dwóch.
Isn't a particularly
I już gwiazdek nimo. Jeszcze jeden rządek.
To go
Co to jest? Wiśnia.
with a group.
Szukamy wiśni. Może się nam przy... Jedna, dwie. Nawet mi się nie chce magikować na te dwie wiśnie.
Funny if I look back at it now because now
Dwie wiśnie. Ale zdrapujemy dalej.
And I'm so glad I didn't then. Because I Myself without so much preparedness.
Emocje sięgają zenitu. Winogrono.
Even when Will, I guess I'd
I już pi winogroniu.
That the formality on the
Jedziemy dalej, bo jeszcze dużo, dużo emocji. Jakaś pałka. Figa.
forward
Spróbujcie powiedzieć figa. Uuu, sporo tego. Bo jak będziecie we Włoszech, zobaczycie, co się stanie. Uwaga, a my robimy uderzenie Little Boya. Ame, ame. Ha! I nie ma fig. Przydałby się ananas, co? Ananas nie ma haka.
I didn't know I was Gonna meet her
Ale dali nam jabłko.
We were in the car.
Jedno jabłko? Nie, jest tutaj trójka jabłek. Hubu, rubu, bubu. I już nie ma jabłek. Bardzo fajnie. Uwaga, zostały jeszcze tylko 3 symbole. Została skrzynka z jagodami chyba. Są tu 4 skrzynki z jagodami, to już puścimy je hurtem. Nie będziemy ten, ponieważ jak już wiecie, niedługo zaraz będzie nowy rok. Może zdążymy zdrapać zdrapkę, zanim nadejdzie nowy rok. Tu mamy kolejny symbol, czyli cytryna. Cytryna! Oczywiście był taki dowcip, co tam jeden ginekolog do drugiego mówił, że tam jego tam pacjentka ma z tą cytryną, tam, że taką wielką, nie, taką kwaśną. Ale to sobie tam doszukajcie sobie w internecie tam.
I remember my family first meeting her.
Dobra, i ostatnim symbolem będzie
Some of them didn't quite know what to do with themselves.
truskawka.
Because I think they were surprised. Maybe surprised that a ginger could land such a beautiful role in such an intelligent way.
Truskawka, truskawka.
But the fact that I was dating an American actress was probably what clouded their judgment more than anything else at the beginning.
A my nie wygraliśmy nic chyba.
Oh, she's an American actress, this won't last.
Niestety. Ale nie martwcie się, mam jeszcze trzecią szansę na wygraną. Ja pierdolę.
Actress thing was the biggest problem. Funny enough, there's a big idea of what that looks like from the standpoint, Hollywood, and
Więc zabieramy się do zdrapowania. Uwaga, uwaga, wszyscy wiemy, na czym to polega. Jest owocowa eksplozja, a my zabieramy się znowu do zdrapywania.
it's just very easy for them to typecast that.
Więc pierwszym symbolem w zdrapce numer 3 będzie klozet.
Hi.
I first met Megan, it was 2007.
Będzie cytryna.
At that point, she'd already gotten cast in a few things. I got a phone call from an she had to meet and audition and start
Buch, cytryny nie ma. Drugim będzie, to już jadę tak falą uderzeniową, jak z, wiesz, jak z bomby atomowej.
It is very, very hard on your confidence to be an auditioning actor, especially when you don't fit into any box.
Drugim naszym symbolem będzie truskawka? Truskaw.
I did not know she was biracial. I thought she was sun-kissed, California, freckly.
Truskaw. Szukamy truskaw. I uwaga, hokus pokus.
I don't even know if she remembered when I found out she was biracial.
Triggers the same stuff in me when I was a kid.
I bęc.
It's like, where do I fit in?
4 truskawów pożegnało się z egzystencją. Następną będzie jabłko, nasze legendarne jabłko.
She was auditioning and getting close to roles, but not getting them. I was just so amazed and proud of her that, you fall down, you get back up.
A więc, a już nie będziemy się bawić, bo to więcej zajmuje czasu wyłączanie tego, znaczy magikowanie niż jabłko, dobrze.
She just kept going and going and going. All I wanted was to be on a TV show with longevity and consistency.
Uwaga, uwaga, bo to jeszcze nie koniec.
She was relentless, which was amazing that she didn't throw in the towel.
Arbuz. Są 3 arbuzy.
And then finally, the universe said yes. Mike Ross? Hi.
Arbuz, ralbus.
I'm Rachel Zane. I'll be giving you your orientation.
Uwaga, jeszcze jedna.
You're pretty.
Good. You hit on me. We can get it out of the way that I am not interested.
Karambol. Są 3 karambole tutaj.
Me too.
Rachel Zane was really, in some ways, one of the first representations I've of a real identified biracial woman, seeing her family and how it fits together.
Zawsze te karambole są na dole? Dobra, są karambole, dobra, walimy dalej.
I was a child.
Nie ma czasu, bo zaraz skończy się rok i trzeba przywitać nowy kokos.
And then once they knew who she was, to their credit, they wrote to it.
Ale są tu takie trzy kokosy.
She would just bring this like lightness. And for a director, she is such a simple actor in that she was natural, but
Są kokosy, a my zdrapujemy znowu. Ale w międzyczasie, bo dawno nie było, a kto z nami nie wypije, no to polewaj tam, panie, bo się ludzie zaczynają stresować.
absolutely trusting. A lot of people at ease.
Lej co się trzeba.
Hi, welcome to the studio season 5.
Tylko nie mnie, tylko nie mnie. I to równo lej. Po sam koniuszek.
All the cast coming up for each other.
I dobra, i na zdrowie wszystkich w tym nowym roku, który zaraz nadejdzie, bo już niedługo.
And a lot of those cast relationships.
A my tymczasem mamy
I think she's or something, but I don't think acting was actually her true passion.
awokado. Jest tu taki Tetris znaczek z awokadem, więc szybko zdrapujemy.
She just seemed like boiling over with ideas. That's how I would describe her at that time.
I mamy awokado.
I think she was on a track to do bigger things.
A tymczasem przechodzimy znowu do
And right now we're in Beverly Hills.
brzoskwinia, tak?
Beverly Hilton Hotel, where I'll be on Sunday meeting the other Northwestern people. At Northwestern, I double majored in theater and international relations, and I loved writing.
Brzoskwinie.
I minored in English.
Brzoskwinia.
So there's the brainy part. There's the care about how the world functions.
I jest brzoskwinia, żeśmy zdrapali, panie i panowie.
One thing. I honestly think that website was born when she first to me.
Brzoskwinia, uwaga. Gruszka, pietruszka, o Jezu, no to jest, to nas załatwili.
She's like, it's your best friend telling you all the funny things you didn't know you knew about in one place.
Jak ja mam trafić tą gruszkę, tą brzoskwinię i to wszystko, to było jeszcze jakoś, ale te gruszki...
Fashion, tons and travel. So it was all the things that I loved. And the thing wasn't just a hobby.
Te gruszki, no dobra, spróbujemy trafić jakoś.
It became a very successful business.
Jedna gruszka, druga gruszka, trzecia gruszka, czwarta gruszka, piąta gruszka.
I always said to her, I was like, I think you're a producer. Like, I think you're a producer. I think you're an activist. I was writing op-eds about your self-worth and about being biracial and about volunteer work.
Piąta gruszka, dobra, jest.
Rent a suit and in hiatus, go to India,
Uwaga, jeszcze tylko cztery symbole. A my ścigamy się z czasem, a my ścigamy się z czasem, bo zaraz nowy rok, impreza na całego.
That's what I was excited about. I wasn't trying to find indie film that's going to get me an Oscar.
Impreza na całego. Wiśnia. Czy masz to, czy nie?
No, I just wanted to go and volunteer.
Wiśnia, uwaga. Wiśnia i to chyba tyle z wiśni. Chyba się nam to wyśni.
Distinguished ladies and gentlemen, I am tremendously honored to be UN Women's Advocate for Political Participation and Leadership.
Ech. I uwaga, znowu pomarańcza.
I am proud to be a woman.
Uhu. Jest impreza, uwaga, pomarańcze, są cztery.
She's fed through service.
I tu jeszcze dwie.
Too.
Są pomarańcze, dobra.
It's rare.
I jeszcze, uwaga, dwa symbole.
So much for being here, truly. Very grateful.
Dwa symbole, znaczy ja nie mogę.
In our courtship was so many parallel interests.
Kolejnym symbolem będzie figa.
Our worlds and our lives are so different.
Jest aż jedna.
For us, what's deeply important is this idea of equity, be it racial equity, gender equity, in this sense, vaccine equity.
Jest aż jedna, dobra, figa. A i druga jest jeszcze, dobra.
Serve this larger purpose.
From my perspective, I felt
Figa. I uwaga, uwaga, ostatni symbol to melon.
And then
Melon smeron.
my head then told me, well, she's absolutely perfect.
Tu jest jeden i tu jest drugi. I uwaga, 10, 9, 8, 3, 2, nowy rok!
To Megan,
Uuu! Wszystkiego dobrego w nowym roku! Uuu, 2023! Uuu, brawo! Wszystkiego dobrego, subskrybujcie, przesyłajcie pieniądze, bo nie mam z czego żyć.
Like I was, because I had to.